Siemano, jeszcze jeden dzisiaj filmik widzowie wlatuje. Ile zarobiłem, co się działo na markecie, czy coś ciekawego, czy spektakularnego się działo, jak tutaj sobie zarabiałem, jak mnie nie było i coś w ogóle zarobiłem. Taki dzisiaj odcineczek drugi, szybki step, zapraszam was jeszcze na Pirate Supika, czyli stronę, gdzie wymienisz widzu swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe 10 dolarów z moim kodzikiem ELzard przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek i ceny czarmów, więc wyjmiecie dużo przepięknych krawcioków z czarmikami. Naprawdę można tutaj snajpić dużo przekozackich kratów jest tego na stronie od zawalenia. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie aż 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów widzu darmowe 35 dolców, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolarów. Linkacz do stronki znajdziecie sobie w opisie materiału. Generalnie tutaj też sprzedawałem kilka rzeczy, patrzyłem, flipowałem. Udało mi się też zrobić na tych czarmach, posprzedawałem sobie te czarmy z tymi galilami, co wam mówiłem o tym sposobie. I wychodzi na to, że z jednego galila z czarmem zarobiliśmy 80 parę groszy, gdzie tam ich kupiłem około 10, więc 8 ziko z kawałkiem wlatuje. A przy okazji wiecie, że czy tam nawet 90 groszy. Ten sposób bardzo jest fajny, można wyłapywać, więc polecam na odcinek sobie wbić. On będzie na końcu materiału, wam go przypnę. Więc na to mi się trochę udało zarobić. Dodatkowo sprzedałem przed chwilą legendy z Austin, bo coś tam już w magazynie miałem, więc jeżeli macie, to tam się trochę opłaca, bo po złoty 15 da się je sprzedać, a trochę też Austin rosło, więc też tam posprzedawałem sobie legendy z Austin. Zobaczcie, one są o tutaj. Złoty 15 się kupują, znaczy przed chwilą jak ja to robiłem, więc spoko opcja, bo tam, znaczy to jest 5 groszy na kapsule, nie? Ale zawsze jak coś tam sprzedacie, to ja tam zarobiłem chyba z 2-3 złote, <laughs> więc zawsze coś plus punkty na Steam się da farmić, chociaż z drugiej strony tego nie polecam, bo supply się podbija, tak? Musicie to potem znowu kupić, ale wiecie jak to jest. Wiecie jak to jest? Dodatkowo trochę tutaj z zamówień udało się zarabiać, też flipowanie, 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 też tutaj wpadło kilka naklejek, ostatnio ten KNS się kupił, co składaliśmy na jego zamówienia, to jakieś Nice się sprzedawało, też chyba na spoko, czekajcie. Gdzie jest ten Kenny S? Gdzie jest ten Kenny S? A, i na przykład kupiły mi się te naklejeczki z karnetu, one teraz znów poleciały do góry, 22 zł chyba, coś takiego, niektóre rzeczy stoją w miejscu, a nie wiadomo, na niektóre też jest strata, nie? Jakby się tak mieli liczyć, ale czekajcie, o, tutaj też nie ma tego. Nie znajdę, ale kupił mi się Kenny S, którego kupiłem za 20, tam chyba 3 zł. Czekajcie, może go tak znajdę. Czyk, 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 czyk. Sobie co ja robię? Dużo jest tutaj tego? Nie, dużo tego nie ma, więc git. Pójdziemy sobie na trzecią stronę. No to na drugiej nawet on będzie. On teraz ile kosztuje? 29? O, ten, 28 z kawałkiem, więc tam też będzie flip na 2 jakieś złote z kawałkiem. 29, 10, więc teraz też po jakieś 2-3 ziko nim wleci. Ten kilka jeszcze innych naklejek się kupiło. Więc ile się udało ci zarobić na oko? Na oko przez ten czas, jak w wakacje mnie nie było, jakoś 8-9 dych wpadło. Lepszy w sumie, jeżeli chodzi o tydzień, bo trochę naklejek się też pokowało, trochę rzeczy sprzedało, ale też jakbym był, to też dałoby się więcej zarobić, bo dużo pików było, dużo naklejek poleciało. Na przykład ten Godsent, którego też kupiłem pod ryzyko, nie wiem, czy pamiętacie, z RMR-a, tak sobie go trzymałem i tak patrzę, a on też poleciał z RMR-ka. O Jezu, to jest folia, co robię. O, holo. Więc on to w ogóle był na jeszcze większym piku, 5,50, dopiero teraz go zauważyłem, sprzedałem go po 2 coś, a też kupiłem na złoty 30, więc też spoko, więc jakoś coś tam się pozarabiało, wiadomo, kokosów może się zbiło, ale zawsze coś jest, wiadomo, małymi kroczkami do przodu, więc dziękuję za dzisiejszy film, trzymajcie się, życzę miłego dnia, strzelcie pilnie subika, jeżeli lubicie ten content i co, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.